To jest podcast Podróże ku wolności.
Cześć, tu Rafał z bloga i podcastu Podróże ku wolności. Tytuł dzisiejszego odcinka brzmi: Regularne oszczędzanie – kluczowy krok ku wolności. W 36. odcinku tego podcastu przedstawiłem Wam 7 fundamentalnych zasad, którymi się kieruję, układając swoje prywatne finanse osobiste. W tym miejscu przypomnę Wam jedynie, że są to: po pierwsze, zapisywanie przychodów i wydatków, po drugie, zapewnianie stałego źródła dochodu, najlepiej rosnącego, po trzecie, wykluczenie zbędnych wydatków, po czwarte, eliminacja zadłużenia, po piąte, regularne oszczędzanie, po szóste, mądre inwestowanie i po siódme, poszerzanie wiedzy na temat finansów osobistych. A co finanse osobiste mają wspólnego z wolnością? Otóż uważam, że bardzo dużo. Według mnie, aby móc być wolnym, koniecznie trzeba mieć je uporządkowane. Jednym z elementów wolności jest bowiem niezależność, na którą możesz sobie pozwolić tylko wówczas, jeśli masz odpowiedni majątek i dochody niezależne od innych, na przykład od państwa, od twojego pracodawcy, kontrahenta, czy też widzimisię jakiegoś urzędnika. Nie ukrywam, że moim ulubionym tematem dotyczącym finansów osobistych jest oszczędzanie i dlatego to na nim dzisiaj się skupię. Oczywiście każdy z tych 7 fundamentów omówię w poszczególnych odcinkach mojego podcastu. Zanim jednak przejdziemy do meritum, to pamiętaj, że wszystko, o czym tutaj mówię, to tylko moje prywatne zdanie i nie jest to porada inwestycyjna. Najpierw powinniśmy sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego powinniśmy oszczędzać? Oszczędzanie jest bardzo zdrowym i mądrym nawykiem, który jest dla mnie absolutną podstawą finansów osobistych. Dlaczego? Wynika to z wielu powodów, z których przedstawię Ci kilka najważniejszych. I tak, po pierwsze, oszczędzanie jest motywujące. Regularne oszczędzanie to bardzo mądry nawyk, który uczy, że majątek buduje się stopniowo, latami, poprzez systematyczne kroki. To także cenne doświadczenie edukacyjne i ogromna motywacja do wysiłku, gdyż na końcu czeka nagroda w postaci upragnionych wakacji, samochodu czy też stabilnej emerytury. Co więcej, mądrze inwestując te oszczędności, możesz znacznie szybciej osiągnąć wymarzoną nagrodę, ponieważ dzięki działaniu magicznej zasady procentu składanego każda część oszczędności pracuje na Twoją korzyść. Wszystko, o czym tu mówię, sprawia, że człowiek staje się bardziej wytrwały, trenuje swoją wolę, a przede wszystkim osiąga niezależność finansową.
Przeciwieństwem systematycznego oszczędzania jest zaś zaciągnięcie kredytu lub pożyczki w celu nabycia czegoś. Oprócz samej kwoty pożyczonego kapitału musisz bowiem także regularnie oddawać odsetki, a często także jakąś opłatę za udzielenie tego kredytu. Dzięki temu ostatecznie płacisz znacznie wyższą kwotę niż wartość samego towaru, na który wziąłeś ten kredyt. A ponieważ nagrodę w postaci zakupionego dobra dostajesz od razu, to motywacja do stałego oddawania swoich pieniędzy bankowi lub też innemu wierzycielowi nierzadko przez wiele lat jest znacznie mniejsza niż w przypadku oszczędzania na wymarzony cel. O ile zatem w przypadku regularnego oszczędzania czas pracuje na Twoją korzyść, to w razie zaciągnięcia długu ten sam czas działa już przeciwko Tobie. Po drugie, oszczędzanie buduje Twój majątek. Oszczędzając regularnie w każdym miesiącu pewną kwotę pieniędzy, stopniowo budujesz swój majątek. Tak jak na przykład wznosi się dom oparty na solidnych fundamentach. Uważam, że metoda małych, ale systematycznych i równomiernych kroków da Ci znacznie większe prawdopodobieństwo osiągnięcia zamierzonego celu niż wyczekiwanie na jakąś niesamowitą okazję, która może nigdy nie nastąpić. Uważam bowiem, że lepiej zawsze wziąć sprawę w swoje ręce, niż oczekiwać na wygraną na loterii. Pamiętaj też, że tradycyjnie klasa średnia tworzyła swój majątek poprzez regularne oszczędzanie, często latami i pokoleniami. Jeśli interesuje Cię ten temat, to gorąco zachęcam Cię do zapoznania się z jednym z najpopularniejszych odcinków na moim podcaście pod tytułem Czym jest klasa średnia w Polsce i dlaczego państwo jej tak nienawidzi? Po trzecie, magia procentu składanego. Według Alberta Einsteina procent składany jest największym wynalazkiem ludzkości. Podobny jest on bowiem do kuli śnieżnej, która, staczając się ze szczytu, powoli nabiera rozpędu, a równocześnie zwiększa swoją objętość, coraz szybciej rośnie, aż do gigantycznych rozmiarów. Pamiętaj zatem, że regularnie oszczędzając nie tylko powiększasz swój majątek poprzez dokładanie do niego nowych kwot, lecz także dotychczas zgromadzone środki dodatkowo także same pracują na siebie za pomocą tzw. magii procentu składanego. Na czym ona polega? Otóż procent składany to sposób oprocentowania kapitału, w którym odsetki naliczane są nie tylko od kwoty początkowej, lecz także od wcześniej naliczonych odsetek. Oznacza to, że w kolejnych okresach oprocentowania, np. w kolejnych miesiącach czy też latach, odsetki są coraz wyższe. Wyjaśnię Ci to na konkretnym przykładzie. Powiedzmy, że zainwestujesz 10 tysięcy złotych z rocznym oprocentowaniem 5%. To po roku będziesz miał 10 500 złotych. Jednak jeśli odsetki zostaną doliczone do wkładu, to w kolejnym roku odsetki będą naliczane już od kwoty 10 500 zł, czyli będą już wynosić 525 zł.
Oznacza to, że po 2 latach będziesz już miał 10 500 zł plus 525 odsetek, czyli 11 025 zł. Sytuacja ta będzie wyglądała analogicznie w kolejnych latach. Pamiętaj zatem, że im dłużej oszczędzasz, tym większa jest siła procentu składanego. Dlatego też systematyczne oszczędzanie z wykorzystaniem procentu składanego może pozwolić Ci na znaczne pomnożenie Twoich oszczędności. Przykładowo, jeśli regularnie będziesz odkładał 100 zł miesięcznie przez 30 lat z rocznym oprocentowaniem 5% i z zastosowaniem mechanizmu procentu składanego, to po tym czasie będziesz miał aż 83 572 zł i 62 grosze. Natomiast sama kwota kapitału to tylko 36 tysięcy złotych. Od mechanizmu procentu składanego należy bowiem odróżnić tzw. procent prosty. Jest to oprocentowanie polegające na tym, że odsetki doliczone do złożonego wkładu nie podlegają już dalszemu oprocentowaniu. I tak, w przypadku procentu prostego, po skapitalizowaniu odsetek, np. na lokacie lub koncie oszczędnościowym, są one bezpośrednio przelewane na wskazane przez Ciebie konto. Zauważ, że wówczas nie dochodzi do powiększenia kwoty na tej lokacie i dlatego przy kolejnej kapitalizacji odsetki będą naliczane dokładnie w takiej samej wysokości. Jest on zatem zdecydowanie mniej korzystny od procentu składanego. Zazwyczaj procent prosty można spotkać przy lokatach krótkoterminowych, zaś składany zwykle związany jest z oszczędzaniem długoterminowym. Dlatego też zwracaj zawsze na to uwagę. Po czwarte, oszczędzanie daje poczucie bezpieczeństwa. Posiadanie oszczędności zapewnia bezpieczeństwo finansowe zarówno dla Ciebie, jak też i Twojej rodziny. W przypadku bowiem nieprzewidzianych wydatków, np. zalania mieszkania, awarii samochodu lub też utraty źródła dochodu, zgromadzone oszczędności pomogą Ci poradzić sobie w tym trudnym okresie. Bezcenny jest także spokój i brak stałego stresu związanego z finansami, co wpływa pozytywnie na Twoje zdrowie psychiczne. Oszczędzanie pozwala uniknąć uczucia ciągłej niepewności związanej z niedoborem pieniędzy. Po piąte, posiadanie oszczędności daje niezależność finansową. Posiadanie odpowiednich oszczędności da Ci niezależność finansową. Osoby, które potrafią gospodarować swoimi środkami i zgromadziły odpowiednie środki, nie są uzależnione od czynników zewnętrznych, np. od państwa, pracodawcy, kredytów z banku czy też kontrahentów. Po szóste, oszczędności dają możliwość inwestowania. Tak jak mówiłem wcześniej, jedną z 7 fundamentalnych zasad, którymi się kieruję, układając swoje prywatne finanse osobiste, jest mądre inwestowanie.
Jednak, aby zacząć inwestować, powinieneś wcześniej zgromadzić odpowiednie oszczędności. Uważam bowiem, że inwestowaniem powinieneś się zająć dopiero pod koniec swojej drogi w budowaniu finansów osobistych. Jest to bowiem nieco wyższa szkoła jazdy, która wymaga wcześniejszego zdobycia określonej wiedzy finansowej. Najpierw zatem skup się na zapewnieniu rosnącego dochodu, wyeliminuj zbędne wydatki, spłać długi, zgromadź na tyle duże oszczędności, że będziesz mógł sobie pozwolić na to, aby część z nich zainwestować, co zawsze wiąże się z pewnym ryzykiem. Innymi słowy, załóż sobie, że są to środki, które możesz stracić. Po siódme, oszczędności pozwalają realizować Twoje cele i marzenia. Jeżeli będziesz oszczędzał pieniądze na konkretny cel lub na konkretne marzenie, to dzięki temu po pewnym czasie będziesz mógł je zrealizować. Może to być przykładowo podróż do jakiegoś egzotycznego kraju, kupno wymarzonego samochodu, czy też uzyskanie wolności finansowej w wieku 45 lat. A w jaki sposób ja oszczędzam? Przyznam, że regularnie oszczędzam pieniądze od kilkunastu lat. Nie znałem wówczas żadnych książek czy też programów z dziedziny finansów osobistych. Po prostu zacząłem robić to w sposób naturalny, gdyż sam czułem taką potrzebę. W związku z tym mój sposób oszczędzania jest przede wszystkim wynikiem własnych doświadczeń i praktyki. Dopiero około 5 lat później zainteresowałem się rozwojem osobistym dzięki wspaniałej lokalnej inicjatywie, której były wówczas środowe inspiracje. Zacząłem wtedy również czytać książki i materiały w internecie na temat rozwoju osobistego, dzięki czemu znacznie powiększyłem swoją wiedzę w tej dziedzinie, a także ulepszyłem swój własny sposób oszczędzania. Kiedy w danym miesiącu zarobiłem jakąś kwotę pieniędzy z prowadzonej działalności, to po opłaceniu podatków, stałych kosztów, a także nieregularnych wydatków, zwykle zostawała mi jakaś kwota wynagrodzenia. Jaki jest zatem mój sposób oszczędzania? Oszczędzając od wielu lat, w praktyce wypracowałem pewne mądre zasady, których się dotąd zawsze trzymam. Mój sposób oszczędzania wymaga zatem stanowczego stosowania tych reguł. Jakie są to zasady? Przedstawię Ci krótko każdą z nich. Po pierwsze, oszczędzam dopiero pod koniec miesiąca. Określone środki przeznaczam na oszczędności dopiero pod koniec danego miesiąca, kiedy wiem już, jaką kwotę mogę zadysponować na dany cel. Znam jednak wiele osób, które już na samym początku miesiąca z góry wpłacają pewną kwotę pieniędzy na oszczędności. Często mówią, że najpierw muszą sobie sami zapłacić, a dopiero potem innym. Ja tak jednak nie robię. Dlaczego? Otóż praktyka taka wynikła z tego, że prowadząc działalność gospodarczą, nigdy na początku miesiąca nie wiedziałem, ile w danym miesiącu zarobię.
Nie miałem bowiem umowy o pracę z jasno określoną wysokością pensji. Moja niewielka firma zawsze miała nieregularne przychody. Zdarzało się, że czasami zarobiłem dużo, innym razem mało, a jeszcze w innym miesiącu poniosłem stratę. W związku z tym zawsze zależało mi na tym, aby przede wszystkim w każdym miesiącu opłacić terminowo podatki, składki na ZUS, koszty działalności gospodarczej, a także stałe i nieregularne koszty życia. Nie lubię bowiem mieć długów. Dopiero zatem wtedy, gdy coś mi zostawało, to mogłem tę kwotę przeznaczyć na oszczędności według wcześniej założonych zasad. Po drugie, oszczędzam regularnie. Tak naprawdę zawsze oszczędzam regularnie. Przez cały miesiąc staram się tak gospodarować posiadanymi środkami, aby pod koniec tego okresu została mi pewna kwota, którą przeznaczam na oszczędności. Systematyczność jest bowiem podstawą przy odkładaniu pieniędzy. Po trzecie, zasada wydzielonych funduszy. Nigdy nie wrzucam wszystkich odłożonych pieniędzy do jednego worka pod nazwą oszczędności. Wręcz przeciwnie, odkładane środki zawsze wrzucam do różnych zakładek, a zatem dzielę je na tak zwane fundusze. Każdy z nich ma inny cel, odrębne cechy, a także różne zasady postępowania, które przyjąłem już na samym początku. Przede wszystkim jednak nigdy nie mieszam ich ze sobą. Jeśli zatem jakąś kwotę wrzuciłem do konkretnego funduszu, to jest to już świętość i nie przenoszę jej do innego worka. Jak wyglądają poszczególne fundusze? Aby prosto wyjaśnić, jakie stworzyłem fundusze i o co chodzi w każdym z nich, pokażę to na konkretnych przykładach. A więc po kolei. Pierwszym z funduszy jest fundusz emerytalny. Jest to zdecydowanie najważniejszy mój fundusz. W każdym miesiącu odkładam pewną kwotę pieniędzy na swoją przyszłą emeryturę. Jeśli zatem w danym miesiącu zarobiłem na tyle mało pieniędzy, że wystarczy mi ich na odłożenie tylko na jeden fundusz, to na pewno będzie nim fundusz emerytalny. Czym zatem charakteryzuje się ten fundusz? Przede wszystkim jest on długoterminowy, to znaczy przewidziany na wiele lat, no zwykle powyżej 10. Planuję z niego skorzystać w jednej z dwóch sytuacji. To jest albo wówczas, gdy osiągnę wiek emerytalny, na przykład 65 lat, albo też wtedy, kiedy uzyskam tak zwaną wolność finansową, w zależności od tego, co nastąpi wcześniej. Czym zaś jest dla mnie ta wolność finansowa? Otóż jest to stan, który wystąpi dopiero wówczas, kiedy uda mi się wcześniej zgromadzić na tyle duży majątek, że już nie będę musiał do końca życia pracować. I tak przykładowo, gdyby najważniejsze potrzeby życiowe i mieszkaniowe moje i mojej rodziny zostały w pewnym momencie już zaspokojone, a jednocześnie zgromadziłbym na przykład 2 lub 3 miliony złotych oszczędności, to jest to już na tyle duży majątek, że mógłbym z niego żyć, a także z wynikających z niego pożytków, na przykład odsetek lub dywidend. I to byłaby właśnie ta wolność finansowa.
Dla niektórych takie kwoty być może brzmią dość fantastycznie, ale zauważ, że zebranie tak dużej sumy pieniędzy wcale nie jest niemożliwe, bo przecież przez całe życie nierzadko dysponujemy znacznie większymi kwotami. I tak przykładowo, zarabiając na rękę na przykład 4600 zł miesięcznie, to po roku pracy masz już 55 200 zł, zaś pracując na tę samą pensję przez 45 lat, na przykład do emerytury, zarobiłbyś prawie 2,5 miliona złotych. To jest dokładnie 2 484 000 złotych. Oczywiście, mój przykład jest bardzo prosty, ale weź pod uwagę, że przecież w rodzinie zazwyczaj pracują dwie osoby, każda z nich może zarabiać nawet więcej niż 4600 zł miesięcznie, przy czym każda pensja z biegiem lat w jakimś stopniu ulega podwyższeniu, czy to na skutek podwyżki, czy waloryzacji, a ponadto zgromadzone środki mogą także same pracować na siebie za pomocą procentu składanego. Ale czy kiedykolwiek uda mi się osiągnąć wolność finansową? Tego nie wiem, ale na pewno będę dążył w tym kierunku. A nawet jeśli nie uda mi się przed wiekiem emerytalnym do tego dojść, to przynajmniej na emeryturze będę mógł sobie finansowo pozwolić na o wiele lepsze życie. I nie będę uzależniony od naszego ZUS-u, który według mnie jest dziurą bez dna. Kolejną cechą funduszu emerytalnego jest także to, że jest on stały i nieograniczony. To znaczy, nie kończy się w momencie uzbierania określonej kwoty. Nie oszczędzam zatem do chwili, kiedy dojdę na przykład do kwoty miliona złotych, ale do momentu, kiedy osiągnę wiek emerytalny lub też uzyskam wolność finansową. Kolejnym funduszem jest fundusz wycieczkowy. Jedną z moich największych pasji w życiu są podróże. Jak stanowi pewne przysłowie anonimowego autora, podróże to jedyna rzecz, na którą wydajemy pieniądze, a stajemy się bogatsi. Niestety jednak trochę one kosztują, mimo że sam staram się organizować swoje wyprawy w miarę w oszczędny sposób. Dlatego też właśnie stworzyłem fundusz wycieczkowy. Uznałem bowiem, że łatwiej jest mi co miesiąc oszczędzać na podróże jakąś tam niewielką kwotę pieniędzy, niż w jednym momencie wydać na nie na przykład kilka tysięcy złotych lub więcej. Czym zatem charakteryzuje się ten fundusz? Przede wszystkim jest on krótkoterminowy, to znaczy zgromadzone zazwyczaj środki wydaję po kilku lub po kilkunastu miesiącach oszczędzania, w zależności od tego, kiedy wyruszam w kolejną podróż. Po drugie, fundusz wycieczkowy nie musi idealnie pokrywać się z kosztami danej wyprawy. Przykładowo, jeśli udało mi się oszczędzić mniejszą kwotę niż jej koszt, to resztę dokładam z bieżących środków, którymi na co dzień dysponuję. Jeśli zaś podróż była tańsza od oszczędzonej na nią kwoty, to pozostałą część zostawiam na tym funduszu na kolejne wyprawy. I po trzecie, fundusz ten jest stały i nieograniczony. To znaczy, nie kończy się w momencie uzbierania określonej kwoty, lecz trwa dalej. Wynika to z tego, że zamierzam stale i regularnie podróżować, oczywiście jeżeli tylko zdrowie mi na to pozwoli, a zatem zawsze będę potrzebował na ten cel jakąś kwotę. No chyba że miałbym słaby miesiąc i nie starczyło mi pieniędzy na ten fundusz.
Kolejnym funduszem jest fundusz rezerwowy. W życiu każdego z nas w najmniej odpowiednim momencie zdarzają się nieoczekiwane sytuacje, które często wiążą się z nieplanowanymi wydatkami. Przykładowo, zepsuł Ci się samochód i powinieneś nagle wydać kilka tysięcy złotych na jego naprawę, a akurat nie masz tych pieniędzy. Albo też spaliła Ci się lodówka i musisz od razu kupić nową. Może to być też jakiś wydatek związany, powiedzmy, z koniecznością zakupu drogiego leku, no z powodu nagłej choroby. Takich niespodziewanych sytuacji mogą być tysiące. Co więcej, każdemu z nas na pewno, prędzej czy później, wypadnie jakiś nagły i nieoczekiwany wydatek, bo każdy przedmiot kiedyś się zepsuje. Najgorzej jednak, jeśli nie posiadasz żadnych oszczędności i żyjesz z miesiąca na miesiąc. Wówczas pozostaje Ci jedynie pożyczyć pieniądze lub wziąć kredyt. Niestety, zazwyczaj wiąże się to z wysokim oprocentowaniem i dużą prowizją za jego udzielenie. Innymi słowy, oddasz do banku znacznie więcej niż pożyczyłeś. Ale zamiast płacić komuś niemałe przecież środki za pożyczenie pieniędzy na niespodziewane wydatki, możesz po prostu lepiej wcześniej samemu je odłożyć. Można przecież stopniowo sobie odkładać w czasach, kiedy nam się trochę lepiej powodzi. Dodatkową zaletą takiego rozwiązania jest także i to, że zgromadzone środki mogą także same pracować na siebie za pomocą procentu składanego. I właśnie temu służy fundusz rezerwowy. Czym zatem charakteryzuje się ten fundusz? Przede wszystkim jest on ograniczony, to znaczy przestaje na niego odkładać w momencie uzbierania z góry zaplanowanej sumy. Jednocześnie oznacza to jednak, że jeśli w moim życiu wystąpi taka niespodziewana sytuacja i będę nagle musiał spożytkować zgromadzone na tym funduszu środki, to potem znowu zacznę na niego oszczędzać, aż do momentu ponownego uzbierania zaplanowanego pułapu. A jaki jest to pułap? Oczywiście standard życia i wydatki każdego z nas są na bardzo różnym poziomie. Osobiście uważam jednak, że na fundusz rezerwowy wystarczy uzbierać kwotę w wysokości maksymalnie dwóch przeciętnych pensji na rękę netto, czyli równowartość powiedzmy jednej uncji złota. Drugą istotną cechą tego funduszu powinna być łatwa i szybka dostępność. Oznacza to, że środków zgromadzonych na tym funduszu nie można ulokować w takim aktywie lub miejscu, że ich odzyskanie lub zamiana na gotówkę będą zbyt długo trwać. Na przykład aż 14 dni z powodu procedur. Jeśli bowiem nagle wyskoczyła niespodziewana sytuacja, to ja te pieniądze będę potrzebował na dziś, a nie dopiero po tygodniu lub miesiącu. Można też przyjąć, że jest to fundusz krótkoterminowy, gdyż można na niego zgromadzić środki zazwyczaj po roku lub 2 latach oszczędzania, w zależności od tego, jaką zaplanowałem na niego wysokość. Kolejnym funduszem jest fundusz samochodowy. Posiadanie własnego samochodu daje mi ogromną wolność. Dzięki temu mogę w dowolnej chwili wsiąść do niego, pojechać tam, dokąd mam ochotę. Nie jestem też uzależniony od innej osoby lub też środków komunikacji publicznej. Do własnego auta mogę zapakować to, co potrzebuję, a także zabrać inne osoby.
Dziś bowiem własny pojazd to żaden luksus. Jest to rzecz bardzo przydatna, a dla niektórych wręcz konieczna. Zakup własnego auta jest zazwyczaj jednym z najważniejszych wydatków w rodzinie, najczęściej wyprzedza go jedynie kupno nieruchomości. Niestety, już dzisiaj samochody są drogie, a niedługo będą jeszcze droższe. Co więcej, każde auto mniej lub bardziej zużywa się, psuje i traci na wartości. Dlatego też co kilka lat sprzedaję swój aktualny samochód i kupuję kolejny. Dla aut staram się też mieć zdroworozsądkowe podejście. Nie kupuję samochodu po to, aby przed kimś zaszpanować, albo też aby podbudować swoje męskie ego. Uważam, że własny pojazd ma być użyteczny, praktyczny i niezawodny, czyli możliwie jak najmniej awaryjny. Co do zasady jestem przeciwnikiem kredytów i leasingu. Dlatego też wolę regularnie oszczędzać na swój samochód i potem go z tych środków kupić, niż oddawać znacznie wyższe kwoty bankowi czy też firmie leasingowej lub ewentualnie nazbierać na niego znaczną część pieniędzy, a jedynie resztę pożyczyć. I właśnie temu służy fundusz samochodowy. Oczywiście można w nim oszczędzać zarówno na nowy samochód, jak też i na używany, w zależności od wysokości zarobków, no i sytuacji finansowej każdego z nas. Czym zatem charakteryzuje się fundusz samochodowy? Przede wszystkim dla mnie jest to fundusz średnioterminowy, to znaczy przewidziany na kilka lat, no zwykle powyżej 5, a poniżej 10. Wszystko oczywiście zależy od tego, jak często ktoś zmienia samochód na kolejny, a także ile zarabia. Po drugie, fundusz ten jest stały i nieograniczony, to znaczy nie kończy się w momencie uzbierania określonej sumy. Wynika to z tego, że zaraz po tym, jak go wykorzystuję i kupuję samochód, już od następnego miesiąca znowu zaczynam zbierać na kolejne auto. Zamierzam bowiem stale posiadać własny pojazd i co kilka lat kupować kolejny, a zatem zawsze będę potrzebował na ten cel jakąś kwotę. Po piąte, fundusz dziecko. Dotyczy on tylko tych osób, które mają dzieci. Oczywiście, jeśli ktoś posiada jedno dziecko, to może utworzyć jeden taki fundusz, ale jeżeli posiada więcej, to taką liczbę tych funduszy, ile ma potomków. Na przykład fundusz dziecko 1, fundusz dziecko 2, fundusz dziecko 3 i tak dalej, i tak dalej. Jaki jest zatem cel tego funduszu? Otóż, tworząc go, myślałem o zawodowej przyszłości swojego dziecka. Zależy mi bowiem na tym, aby ułatwić mu start w dorosłe życie. Kiedy bowiem osiągnie ono pełnoletność, to być może będzie chciało studiować. Już dziś studia to znaczny wydatek, a w przyszłości prawdopodobnie będzie on jeszcze wyższy. Nie wiem, czy będzie mnie wówczas na to stać, więc wolę już dziś odkładać niewielką kwotę na ten cel. Z kolei jeśli moje dziecko po osiągnięciu pełnoletności nie pójdzie na studia, lecz na przykład będzie chciało, powiedzmy, założyć własną firmę, to wówczas te środki będzie mogło przeznaczyć na ten cel.
Czym zatem charakteryzuje się fundusz dziecko? Przede wszystkim jest to fundusz długoterminowy, to znaczy przewidziany na 18 lub 19 lat. To jest do pełnoletności lub też ukończenia szkoły średniej. Po drugie, jest on częściowy, czyli na pewno nie pokryje on w całości kosztów studiów wyższych lub założenia firmy przez moje dziecko. Dlaczego? Otóż ja chcę mu pomóc w osiągnięciu samodzielności, ale ma być to jedynie pomoc częściowa, niepełna. Nie zamierzam bowiem w całości, czyli w 100%, finansować całej nauki mojego dziecka, gdyż uważam, że z jego strony też musi wyjść pewien wysiłek. Nie mogę mu wszystkiego podawać na tacy, gdyż zależy mi także na nauczeniu go dojrzałości i samodzielności. Dlatego też kwota, którą co miesiąc przeznaczam na ten cel, nie jest wysoka. Z drugiej jednak strony są to środki, które regularnie oszczędzam przez wiele lat już od urodzenia dziecka, czyli naprawdę przez długi okres, co wręcz zachęca do skorzystania z mechanizmu procentu składanego. Jaka to będzie część wydatków, na przykład na studia? W tym momencie trudno jest to przewidzieć, ale prawdopodobnie fundusz dziecko wystarczy na około 40, może 50% tych kosztów. Uważam jednak, że jest to znaczna pomoc, o której pomyślałem jeszcze przed narodzeniem dziecka. Co istotne, fundusz ten w pewnym sensie sam się finansuje, gdyż przeznaczam na niego pewną część środków z programu 500+. Wkrótce to będzie 800+. Ponadto fundusz ten jest stały i nieograniczony. To znaczy nie kończy się w momencie uzbierania określonej sumy, ale, tak jak mówiłem wcześniej, będzie istniał do pełnoletności dziecka lub ukończenia przez nie szkoły średniej. I po szóste, poduszka finansowa. Jest to fundusz, który przeznaczony jest na wypadek utraty przeze mnie pracy lub źródła zarobkowania. Powinien on zatem z założenia wystarczyć, aby moja rodzina była w stanie przeżyć w takiej sytuacji przez kilka miesięcy, aż do czasu znalezienia nowego źródła dochodu. Czym zatem charakteryzuje się ten fundusz? Przede wszystkim jest on ograniczony, to znaczy przestaję na niego odkładać w momencie uzbierania z góry zaplanowanej sumy. A jaka to kwota? Generalnie im większa jest poduszka finansowa, tym spokojniej możemy poszukiwać nowej i dobrej pracy, a nie decydować na pierwszą lepszą, no bo jesteśmy do tego zmuszeni, gdyż nie mamy z czego żyć. Moim zdaniem fundusz ten powinien być nie mniejszy jednak niż koszt utrzymania rodziny, powiedzmy, że przez okres 3 miesięcy, ale też z drugiej strony nie ma potrzeby, aby był on wyższy niż koszt taki przez okres powiedzmy jednego roku. Według mnie najlepiej, aby wystarczył on na 6 miesięcy życia na podstawowym poziomie. A dlaczego na podstawowym? Otóż dlatego, że w tym okresie nie stać nas będzie na zbędne i luksusowe wydatki, ale jedynie na te o charakterze podstawowym. Jeśli zatem do tej pory żyliśmy za 4000 zł miesięcznie, ale tak naprawdę kwota 2000 zł wystarczyłaby nam do skromnego przeżycia, to poduszka finansowa powinna wynosić 12 tysięcy złotych, czyli 6 razy 2000 złotych.
Reasumując, dziś przedstawiłem Ci mój sposób oszczędzania. Możesz śmiało z niego skorzystać, ale nie kopiuj go bezrefleksyjnie, lecz dostosuj go do swoich potrzeb i zrób to z głową. Jeśli bowiem masz inne cele lub priorytety ode mnie, a prawdopodobnie tak jest, to powinieneś stworzyć własną wizję odkładania środków na przyszłość. Na przykład utworzyć jeszcze jakieś inne fundusze, które będą pasowały do Twojej wizji oszczędzania. Pamiętaj jednak, że najważniejsze jest to, abyś regularnie oszczędzał, zaś z czasem także wypracujesz swój własny sposób. I to na tyle dzisiaj. Na temat tego, w jakie aktywa można oszczędzać, opowiem Ci w odrębnym odcinku. Na koniec mam do Ciebie prośbę. Jeżeli podoba Ci się idea tego bloga i podcastu, to proszę Cię o jego udostępnienie, polubienie lub skomentowanie. Dzięki temu ma on szansę dotarcia do szerszego kręgu odbiorców, a być może są wśród nich osoby, które bardzo potrzebują zawartych w niej informacji. Cześć!